Witam wszystkich. Należy zauważyć, że treszka, pełna postępowych rozwiązań technicznych i know-how, nie stała się mniej niezawodna. Na przykład samochód jest wyposażony w innowacyjne silniki wykonane w technologii Skyactiv. Te 1,5 i 2,0 litrowe wolnossące czwórki o rekordowym stopniu sprężania 14 do 1 wyróżniają się nie tylko dużą mocą i wydajnością, ale także niezawodnością. To prawda, że młodszy silnik o pojemności 1,5 litra ma jedną cechę. Podczas krótkich przebiegów, zimą, gdy silnik nie ma czasu nagrzać się do temperatury roboczej, niespalone paliwo spływa po ściankach cylindrów do skrzyni korbowej. Z tego powodu zwiększa się objętość oleju i pogarszają się jego właściwości, następuje po prostu rozcieńczenie benzyną. Dlatego jeśli Twoja podróż z domu do pracy zajmuje mniej niż godzinę, zalecamy sprawdzanie poziomu oleju co tydzień. Kiedy zorientujesz się, że ilość oleju wzrosła, wybierz czas i jedź przez kilka godzin autostradą ze średnimi prędkościami. Następnie benzyna odparuje i jakość oleju zostanie przywrócona. Dwulitrowe, skyaktywne czwórki nie cierpią na tę chorobę. Ale od 40 tysięcy do 50 tysięcy kilometrów ich pasek napędowy zużywa się, a nawet pęka. Dlatego konieczne jest okresowe monitorowanie jego stanu, konsekwencje przerwy mogą być bardzo poważne. Zagrożone są indywidualne cewki zapłonowe i czujniki tlenu w obu silnikach. Z biegiem czasu z silników wycieka olej przez pokrywę zaworów. Aby jednak rozwiązać problem, wystarczy wymienić uszczelkę, a jeśli silnik jest zasmarkany na końcu, to przednia pokrywa jest uszczelniona. W celach profilaktycznych układ wtryskowy w silnikach należy czyścić co 30 tysięcy kilometrów. Pięćbiegowa manualna skrzynia biegów jest bezwarunkowo niezawodna. Jednak synchronizatory trzeciego biegu w sześciobiegowej skrzyni biegów okazały się dość słabe. Jeśli klei się na siłę, oznacza to, że zespół jest już częściowo zużyty. Sprzęgło jest długowieczne. Zwykle wytrzymuje od 90 tysięcy do 140 tysięcy kilometrów. Rozumiesz, że żywotność mechanizmu zależy bezpośrednio od stylu jazdy. Hydromechaniczny automat jest trwały i praktycznie wolny od wrodzonych odparzeń. Zdarzały się pojedyncze przypadki awarii automatycznej skrzyni biegów, ale nie są one powszechne. Aby przedłużyć żywotność skrzyń biegów, mechanicy zalecają wymianę oleju co od 60 tysięcy do 80 tysięcy kilometrów. Ale napędy 3 rubli są dość słabe, przeguby homokinetyczne zużywają się po 30 000, 40 000 mil. To prawda, że styl jazdy również dostosowuje trwałość tych elementów, Mazda3 z reguły nie jeździ powoli. Niezależne zawieszenie nie zawiedzie drugiego właściciela w przypadku awarii. Chociaż ma też słabe ogniwa. Łożyska kół i amortyzatory nie są trwałe. Co więcej, zużyte zewnętrznie części podwozia mogą wyglądać idealnie, bez kropel oleju, ale na drodze samochód będzie się kołysał i kołysał na nierównej nawierzchni.
Pozostałe elementy podwozia można nazwać trwałymi. Jeśli klocki hamulcowe używanego 3 rubla wydają nieprzyjemny pisk, zalecamy zakup zaktualizowanych osłon tarcz. Przekształcona część skuteczniej chroni hamulce przed brudem, wilgocią i chemikaliami drogowymi. Nadwozie jest niezawodnie chronione przed korozją, a jego lakier nie jest grubszy niż u konkurencji. Jednak matrioszka ma jeden słaby punkt: rdza szybko pojawia się na zawiasach pokrywy bagażnika w miejscu spawania. Obszar problemowy jest zwykle przyciemniany, a następnie przykleja się do niego folię ochronną. Jednak w przypadku obu modyfikacji nadwozia, zarówno sedanów, jak i hatchbacków, korozja pojawia się w obszarze oświetlenia tylnej tablicy rejestracyjnej. Jednak wyeliminowanie wady wcale nie jest rujnujące. Kupując używaną Mazda3, sprawdź działanie mechanizmu elektrycznie sterowanego lusterka. Faktem jest, że zimą często zamarza, a po złożeniu zrywa plastikową zębatkę z osi. Pomimo obfitości złożonej elektroniki, banknot 3-rublowy nie ma już powtarzających się problemów ze sprzętem elektrycznym. Z biegiem lat nieprzyjemne metamorfozy zachodzą także we wnętrzu. Kierownica obszyta skórą odchodzi, głównie na skutek stosowania kosmetyków do pielęgnacji plastikowych elementów wnętrza. To być może wszystkie główne rany Mazda3. Zgadzam się, nie za bardzo. Co więcej, wcale nie jest prawdą, że wszystkie wymienione wady pojawią się w Twoim samochodzie. Dlatego nie ma przeciwwskazań przy wyborze używanego banknotu 3-rublowego. Jeżeli macie lub mieliście taki model, podzielcie się w komentarzach informacją, co i jak się psuje.